Cześć, ja jestem Grimar i zapraszam was do kolejnego odcinka z Drogi do B P L. Poza odcinkiem zagrałem dwa sparingi. W pierwszym wygraliśmy jeden zero, natomiast w drugim polegliśmy też jedną bramką. Jak wam się spodobało intro, możecie to ocenić. Na końcu odcinka jest także outro, także pozostańcie do końca i zobaczycie. Przygotowujemy skład na pierwszy mecz. Bardzo mnie to cieszy, że dużo zawodników ma ym, strzałkę w górę formy. I mam jeden problem, bo, ponieważ bramkarz rezerwowy ma także dobrą formę i Cole też ma dobrą formę, ale chyba będę stawiał na Cole'a. Pierwsza sytuacja, dwudziesta trzecia minuta i uderzenie naszego napastnika, niestety bramkarz broni. Kolejna sytuacja, osiemdziesiąta minuta. Podanie do Reida, Reid zagrywa do Morgana i idzie teraz skrzydłem nasz pomocnik. Schodzi do boku, do samej linii, dośrodkowanie. Morgan i mamy bramkę, wyprowadza nas na prowadzenie w tym meczu. Szkoda, że dopiero w osiemdziesiątej trzeciej minucie, ale wyprowadza nas na prowadzenie. No i takim rezultatem kończy się ten mecz. Wygrywamy jeden do zera. I trzy punkty na naszym koncie. Dobra. Ładnie wygraliśmy. Szkoda, że właśnie w końcówce udało nam się br-, jedną bramkę tylko strzelić. Ale dobre i to. No i strzelił właśnie ten zawodnik, co miał taką dziwną mordę. Mm. Będę na niego morda mówił. Dobra. Yy, widać, że nasi zawodnicy są zmęczeni, ale to chyba jeszcze nie, przy-, nie przesymulowałem do końca. No i mecz pucharowy. Yy, Puchar Capital One. Yy, myślę, że to będzie zasymulowany mecz, ponieważ yy, będę tylko grał z pucharów yy, F A Cup, ponieważ najbardziej on się yy, opłaca. No i takie rotacje w składzie jeszcze. Yy, wychodzimy składem rezerwowym. Zaraz przekonacie się, jak się spisał ten skład. Yesil i Reid bardzo ładnie ze sobą współpracują, ale Morgan y, jeszcze lepiej współpracuje z Yesilem, ponieważ Morgan jest dobry fizycznie, a Yesil jest bardzo szybki, więc to się wszystko ładnie ze sobą wzgrywa. Dobra. Y, to zasymulujemy sobie ten mecz. Zobaczymy, jakim rezultatem on się zakończy. No i dobra, przechodzimy do symulacji.
No i zaczynamy. Jak widać po dogrywce w karnych wygraliśmy, znaczy no w karnych cztery do trzech. Symulujemy dalej. Tutaj oferta transferowa za Wutona, ale jak zobaczyłem, że chcą za niego tylko osiem tysięcy, że chcą za niego dać tylko osiem tysięcy, no to po prostu postanowiłem dać kontrofertę. Jeśli by y, złożyli dwadzieścia pięć tysięcy, oczywiście sprzedałbym tego zawodnika, ponieważ on już ma y, trzydzieści pięć lat. No, ale już wam powiem, że y, po prostu nie chcieli tego zawodnika za tyle pieniędzy. No to postanowiłem zostawić go w swoim klubie. Dobra, kolejny mecz ligowy. Usta- ustawię tutaj jeszcze tylko skład. W ostatnim odcinku nie pokazałem wam bramki przeciwników, ale myślę, że to nie będzie właśnie dla was jakimś, no jakoś was nie uraży czy coś, ale postaram się już tak, wiecie, każdemu się wpadki zdarzają, ale postaram się już tak ostatni raz popełnić taki błąd. Dobra. Ładnie wszyscy mają dużą formę. Niektórzy mają też spadek formy, ale jak widzicie, dałem teraz szansę bronienia naszemu rezerwowemu bramkarzowi. Zobaczymy, jak on się spisze. Ten Aleksandria, Aleksandra pokazał się w tym pierwszym meczu sparingowym, ale poza tym to tak nie za bardzo. Okej. Jeszcze wybór stroi i zaczynamy. Yy, minuta siódma, prostopadłe podanie do Reida, Reid schodzi do linii, dośrodkowanie, morda i mamy bramkę jeden do zera w dziewiątej minucie. No, rozkręca nam się ten zawodnik. Kolejna minuta,
Czy to wykorzysta?
yy, uderzenie finezyjne i bramkarz broni.
Sędzia sygnalizuje.
Jeszcze rzut rożny, dośrodkowanie, obrońcy wybijają, Bilek przed polem karnym, strzał, ale zablokowany.
Nerwowo, przynajmniej skutecznie.
Kolejna sytuacja, tym razem przeciwnicy, uderzenie, no i niestety bez opieki pozostawiony Wright i pakuje tą piłkę do bramki.
Czy to wykorzysta? Jest szansa. Czy to wykorzysta?
Morda próbuje lobem, ale niestety nie trafia.
Uderza. Udało się zwyciężyć żadnej z drużyn.
No i takim rezultatem kończy się to spotkanie, jeden do jednego.
Czego im zabrakło?
Nie najgorzej, ale wprawdzie mogliśmy to wygrać. Tutaj piękna akcja naszych zawodników jeszcze.
Spotkanie kończy się remisem. Mimo różnej liczby strzałów.
No i dobra. W tym spotkaniu zagramy sobie trzy mecze, jeden zasymulujemy. Także pozostał nam ostatni mecz. Myślę, że najciekawsze spotkanie spośród wszystkich.
Nagrywam dla was to w czwartek, ale nie wiem, kiedy dostaniecie odcinek, być może jutro albo w sobotę. Postaram się jak najwcześniej, bo chcę wam to wynagrodzić, że wtedy nie wstawiłem wam w weekend, tylko w poniedziałek, no to... No i teraz Jesila wprowadzimy na boisko, chociaż nie ma tu za kogo, bo wszyscy mają dobrą formę, ale za Mordę. Morda usiądzie na ławce. Tutaj prawy pomocnik rezerwowy. Wasil czy Wasel, nie wiem. No i oczywiście Kol na bramkę. Zapraszam was do skrótu. No myślę, że żółte stroje mogą zostać. No i zapraszam na mecz. Minuta trzydziesta dziewiąta. Yesil obraca się, wchodzi w pole karne. Samed Yesil zagrywa prostopadle do Wasal, Wasal i nasz rezerwowy pomocnik zdobywa bramkę na raty, co prawda, ale bramka to bramka. I w czterdziestej drugiej minucie mamy jeden zero. Do przerwy właśnie utrzymaliśmy ten wynik. A już po przerwie minuta siedemdziesiąta czwarta. Przejęcie w środku pola. Morda przy piłce. Morda, strzał. Piękne okienko. Naprawdę ten zawodnik ma wielkie umiejętności. No i kolejna akcja. Morda. Uderzenie. Bramkarz fauluje w polu karnym. Mamy rzut karny. No i zaraz zobaczycie, kto okazał się lepszy. Nie, Morda niestety nie będzie strzelał, ale myślę, że Samed Yesil mm, uderzy ten rzut karny. Yesil, prawy, lewy górny róg bramki. Mamy bramkę trzy do zera w osiemdziesiątej siódmej minucie. Dobra. To będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Możecie oceniać yy, moje wideo oraz intro i outro, jak wam się podoba. Trzymajcie się, na razie i cześć!